Pogoda tuż po świętach ulegnie zmianie. Dla Polaków, którzy przywykli raczej do umiarkowanej aury w ostatnim czasie, to może być ogromny szok. Warto śledzić ostrzeżenia synoptyków. Pogoda w najbliższych dniach radykalnie się zmieni. Chociaż meteorolodzy nie przewidują potężnego ataku zimy, to jednak ostrzegają, że w kilku miejscach w Polsce tuż po świętach pojawi się śnieg. Wszystko za sprawą ośrodków niżowych, które z nad północnego Atlantyku skierują się na wschód i będą docierać nad północną Rosję przez Skandynawię. Niebezpieczna pogoda dla kierowców. Synoptycy informują, że z zachodu i północnego zachodu do Polski będzie napływać chłodne powietrze polarno-morskie, co sprawi, że z dnia na dzień zrobi się coraz zimniej. Poza tym, według portalu Twoja Pogoda, tuż po świętach musimy nastawić się na opady śniegu, które poza górami pojawią się także w innych rejonach kraju. W piątek śnieg spadnie na Wyżynie Śląskiej i Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. To niezbyt dobra wiadomość, biorąc pod uwagę fakt, że w tym czasie większość osób będzie wracać po świętach do pracy i na studia. Z kolei w nocy biały puch pojawi się w całej wschodniej połowie Polski. W sobotę śnieg popruszy także w województwie łódzkim, na Mazowszu, Lubelszczyźnie i Pomorzu. Gdzieniegdzie śnieg spadnie również na Warmii, Mazurach i Podlasiu. W górach szczególnie niebezpiecznie. Na stronie Tatrzańskiego Parku Narodowego pojawiła się informacja ostrzegająca turystów. Wszystkie szlaki pokryte są świeżą warstwą śniegu, który w wielu miejscach jest nieprzetarty. Niski pułap chmur ogranicza widzialność, co w połączeniu ze świeżym opadem śniegu może prowadzić do utraty orientacji w terenie oraz pobłądzeń. Warunki do wycieczek w wyższe partie Tatr są niekorzystne. Wybierając się jednak w takie miejsca, niezbędne jest posiadanie sprzętu zimowego, M.
Inne raki, czekan, kask, lawinowe A B C oraz umiejętność posługiwania się nim. Na niektórych szlakach w niższych partiach Tatr wciąż leżą gałęzie oraz pojedyncze drzewa powalone przez wiatr, które są na bieżąco usuwane. Przypominamy, że grudniowe dni są bardzo krótkie. Wycieczkę należy zaplanować tak, aby powrócić ze szlaku przed zmrokiem, czytamy. Dzisiaj grzeje, jeden. Michał Wiśniewski pokazał zdjęcie z ojcem, który popełnił samobójstwo. Byli niemal identyczni. Dwa. Nagła śmierć w święta w rodzinie królewskiej. Miał zaledwie czterdzieści siedem lat. Poza górami średnia temperatura na przeważającym obszarze Polski w najbliższych dniach wyniesie od trzech do pięciu stopni Celsjusza. Miejscami ma oscylować wokół sześciu stopni. Natomiast w obszarach podgórskich można spodziewać się od zera do dwóch stopni Celsjusza. Najlepsze newsy dnia, źródło, W P. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.